Witam na naszym kanale. Dziś chcielibyśmy Wam pokazać w skrócie kompresor włoskiej produkcji ABAC model B7000 270 litrów butla, 10 koni, silnik 7,5 kW. Pompa dwucylindrowa, 2 stopnie sprężania, cylindry żeliwne, dzięki czemu dłuższe użytkowanie będzie tej pompy. Tu mamy oczko, w którym możemy kontrolować poziom oleju. To jest ważne, żeby to sprawdzać, aby pompa miała długą żywotność. Warto też często w miarę ten olej wymierać, jeśli tylko zmieni kolor. Tutaj widzimy oznaczenie modelu, serii. Taka informacja też się nam czasem może przydać. Za kilka lat będziemy poszukiwać części zamiennych na przykład. Silnik 400 V o mocy 10 koni, czyli około 7,5 kW. Z drugiej strony wyłącznik ciśnieniowy. Wyłączenie następuje przy około 10,5 bara. Włącznik marki Condor, uznana firma, wszyscy myślę znają. Dobrze, pod spodem mamy manometr, który pokazuje ciśnienie. No i po drugiej stronie mamy wyjścia dwa na szybko złącze oraz reduktor, na którym można ustalić pożądane ciśnienie dla urządzeń, z którymi chcemy pracować. Jak widać, zestaw przyjeżdża na palecie przykręcony. Jedyne, co Państwo musicie zrobić, żeby go uruchomić, to przykręcić koła. Dwa słowa o wydajności tego kompresora. Około 850 litrów na minutę i to jest ta rzeczywista wydajność, którą macie Państwo do dyspozycji do urządzeń. Jest to już dość sporo. Sama pompa ma około 1300 obrotów, więc to jest taka raczej niskoobrotowa. Całość obudowana jest plastikową obudową, która wygłusza, a jednocześnie zapewnia bardzo fajny przepływ powietrza, który pozwala lepiej chłodzić i pompę, i silnik. Obudowa jest solidna, wykonana z tworzywa, jak widać. Później mamy między obudową a filtrem powietrza dodatkową chłodnicę na wyjściu powietrza z samego kompresora. Plastikowa obudowa solidnego filtra powietrza, gdzie mamy zasysane powietrze. Jak widzimy, jedyne co trzeba zamontować, to tak jak mówiłem, kółka oraz zarobić przewód wysokiego napięcia. Co ważne, niech Wam to zrobi fachowiec, dlatego że Silnik musi się kręcić w odpowiednim kierunku, żeby to działało poprawnie. W wielkim, szybkim skrócie przedstawiliśmy Wam kompresor. Jeśli macie dodatkowe pytania lub chcielibyście, żebyśmy Wam coś nagrali o tym kompresorze albo o innym produkcie, zapraszam do kontaktu, piszcie do nas, kontakt@ct24.pl. Zapraszamy też Was do naszego sklepu stacjonarnego. Możemy tutaj Wam pokazać kompresory albo po prostu wypić razem kawę. Dajcie lajka, subskrybujcie, ale przede wszystkim piszcie i mówcie nam, co byście chcieli zobaczyć na naszym kanale. Jesteśmy mocno otwarci, dopiero zaczynamy. Także miłego dnia i do zobaczenia.